И тут они в Кремле понимают, что они в глубоком кризисе.
I teraz na Kremlu oni rozumieją, że są w głębokim kryzysie.
Польша центральная для них страна в Восточной Европе.
Polska była dla nich centralnym krajem we wschodniej Europie.
То есть если они не могут стабилизировать Польшу, то они ничего не могут.
Więc jeśli nie mogą ustabilizować Polski, to niczego nie mogą. Jeśli Polska odpadnie, to wszystko się rozsypie, cały Układ Warszawski.
И если они выпадут, то выпадет все. Варшавский блок.
Obecnie proszę o odśpiewanie międzynarodówki. W tle. Powstań ludu ziemi.
Do rozprawy z Solidarnością Sowieci użyją ostatniej struktury, na której mogą w pełni polegać. Na czele Ludowego Wojska Polskiego stoi ich sprawdzony agent, generał Wojciech Jaruzelski, wychowanek sowieckiej szkoły komunistycznych Janczarów, jeszcze w latach 40. zwerbowany przez tak zwaną informację wojskową, to jest polskojęzyczne GRU. Jaruzelski liczy teraz na bezpośredni udział Armii Czerwonej w pacyfikacji Polski. Osobiście prosi o to marszałka Kulikowa. Kreml jednak stanowczo wyklucza inwazję. Jeszcze niedawno członkowie Politbiura rozważali odwołanie olimpiady w Moskwie jako zbyt kosztownej, tym bardziej nie stać ich na okupację Polski. Nie widać też końca wojny w Afganistanie. Wobec Polski wystarczyć więc musi wyrafinowana gra dezinformacyjna. Sowieci będą straszyć inwazją, wiedząc najlepiej, że Jaruzelski sam ma wykonać zadanie.
Ten i inne filmy do obejrzenia na portalu www.ah.pl.